Siemaneczko drodzy widzowie, witam Was w takim dość krótkim dzisiaj odcinku, dość spontanicznym, bo okazja się nadarzyła tak niespodziewanie. Odezwał się do mnie kolega mojego brata, może kiedyś będziesz to oglądać, Piotrek, pozdrawiam, który znalazł Amigę 500 u siebie w domu, u swoich rodziców w domu. Amiga 500, która nie była używana przez niego minimum przez 25 lat, bez żadnych akcesoriów, a że ja takie akcesoria posiadam, to dał mi ją do sprawdzenia, czy w ogóle ten sprzęt działa. Tak więc dokumentuję to w niniejszym vlogu. Pokażę Wam to cudo. Powiem Wam, że takiej Amigi zarąbanej guanem nie widziałem już naprawdę dawno. No i Amiga 500 to naprawdę niezła, niezła kobyła. W swojej kolekcji niestety nie posiadam tego modelu, ale może kiedyś los się do mnie uśmiechnie i też będę posiadał swoją Amigę 500. Piękna maszyna, powiem Wam, syf totalny, syf totalny, ale to ma swój urok. Podoba mi się ta Amiga. Tak więc zanim ją podłączę, najpierw sprawdzę, co mamy pod klapką. Czy jest rozszerzenie pamięci, a jeśli jest, jest. A jeśli jest, to czy to rozszerzenie posiada baterię? Całe szczęście, całe szczęście to rozszerzenie o pół megabajta nie posiada baterii. Jest miejsce na akumulator, ale nie był nigdy wlutowany. Morse Electronic. Nie widziałem takiego rozszerzenia. Dobrze, tak więc rozszerzenie wraca na swoje miejsce. Już tu to teraz obserwuję i widzę, o Jezu, jaki syf, że Amiga nie posiada praktycznie żadnych śrub. Nie wiem na czym, chyba ta obudowa się trzyma tylko na tym syfie, który otacza całą Amigę. Tak jak mówię, ten syf jest do ogarnięcia. Najważniejsze, żeby Amiga działała. Tak więc przechodzimy do testów.
Ok, jak już widzicie, brudas jest na swoim miejscu. Co mnie bardzo cieszy w tej Amidze, to to, że układ klawiatury jest kuwerty, jak ja to mówię, a nie nazistowski odpowiednik kuwerts. To jest na plus dla tej Amigi. Dobra, jesteśmy przy pierwszym odpaleniu. Czy Amiga zagada? I cisza. Niestety zero, brak reakcji. Pomiąchałem troszkę wtyczką. Jest. Stacja gruchnęła i proszę zobaczyć. Wspaniały Kickstart 1.3. Super. Także przed rozebraniem Amigi już widzimy, jaki w niej siedzi Kickstart. Dobra, ja teraz znajdę jakąś dyskietkę. Sprawdzimy, czy stacja czyta. Do tego celu posłużymy się niewymagającą praktycznie żadnych dodatkowych rozszerzeń grą zgred. Pierwszy raz ją otworzyłem, pierwszy raz trzymam tą dyskietkę w łapie. Tak więc zobaczymy, co Amiga na to. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ta stacja czyta. Coś niesamowitego. Taki brudas, taka rzeźnia. Proszę! I gra zgred się wczytała. Tak więc teraz trzeba sprawdzić joystick. Oczywiście w grę można grać też na klawiaturze, ale... Wow! Wow, wow, wow! Tak więc na dzisiaj koniec testów, bo w zasadzie nie ma co już testować. Amiga działa, ma się dobrze. Ja jeszcze sobie zajrzę do jej flaków i może wyślę wam zdjęcia, jak to wygląda od środka. Ale naprawdę, naprawdę jestem w szoku, że tak zorany zewnętrznie komputer po tylu latach nieuruchamiania odpalił praktycznie od strzała.
Pamiętajcie, Amiga Rules. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.